Jednym z kluczowych elementów prowadzenia biznesu są właściwi partnerzy, klienci oraz podwykonawcy. Ilekroć przychodzi mi nawiązać relację biznesową, staram się sprawdzić wśród znajomych, kto będzie po drugiej stronie. Nie zawsze się to udawało. Od dziś jednak stanie się to znacznie prostsze, dzięki sprawdzonemu na całym świecie modelowi poleceń wzajemnych.
Sekretem działania BNI jest podstawowa zasada, którą wprowadził dr Ivan Misner, czyli Givers Gain, dający dostaje. Ja dam dzisiaj biznes tobie i liczę na to, że ty jutro dasz biznes mnie.
Kiedy się przeprowadziłem do Bielska, stwierdziliśmy, że jest w Bielsku bardzo duży potencjał firm, które mogą w tym systemie zadziałać. No i jak się okazuje dzisiaj, 27 kwietnia, no nie myliliśmy się, otwieramy pierwszą grupę w Polsce, która liczy na samym starcie już 52 przedsiębiorców i jest to z automatu grupa platynowa, czyli taka, która ma silnych przedsiębiorców na starcie.
To, co jest najistotniejsze w BNI-u, to najpierw poznać wszystkich członków, potem pozwolić im poznać również swój profesjonalizm, a dopiero potem oni polecą nas swoim klientom.
Sport to nie tylko piłkarze biegający dzisiaj po murawie, to również biznes dookoła tego. BNI to właściwie najlepsze rozwiązanie, jakie można sobie znaleźć w tym momencie. Łączy ono dokładnie te dwa środowiska.
To spotkanie to był taki biznesowy strzał w dziesiątkę. Z tego, co słyszę, kolejne grupy chcą się otwierać. Już jest zapowiedź otwarcia grupy w Cieszynie. No, mamy w okolicy jeszcze Żywiec, Kęty, więc to BNI Polska będzie żyło tutaj na Podbeskidziu.